Devarim, Deuteronomium, Rozdział 6, 1. A oto przykazania, ustawy i prawa, których rozkazał Jahwe, Elohim wasz, nauczyć was, abyście je spełniali na ziemi, do której idziecie, by ją posiąść. 2. Żebyś się obawiał Jahwe, Elohim twojego, przestrzegając wszystkich ustaw i przykazań Jego, które ci przykazuję, ty i synowie twoi, i synowie synów twoich, po wszystkie dni życia twego, i aby się przedłużyły dni twoje. 3. Abyś słuchał Jisraelu, a starał się to spełnić, aby ci dobrze było i żebyście się rozmnożyli bardzo, jako przyrzekł ci Jahwe, Elohim ojców twoich, na ziemi opływającej mlekiem i miodem. 4. Słuchaj, Jeszaelu, Jahwe, Elohim nasz, Jahwe jedyny. 5. A będziesz miłował Jahwe, Elohim twojego, całym sercem twoim, całą duszą twoją i całą mocą twoją. 6. I niechaj będą słowa te, które ci przekazuję dzisiaj, na sercu twoim. 7. I wpajaj je dzieciom twoim i rozmawiaj o nich, bawiąc w domu twoim i idąc drogą, i kładąc się i wstawając. 8. I nawiążesz je jako znak na rękę twoję i niechaj będą przepaską między oczami twoimi. 9. I napiszesz je na podwojach domu twego i na bramach twoich. 10. A gdy wprowadzi cię Jahwe Elohim twój do ziemi, którą zaprzysięgł ojcom twoim, Abrahamowi, Isaakowi i Jakubowi, że ją da tobie, miasta wielkie i piękne, których nie budowałeś. 11. I domy pełne dóbr wszelakich, których nie napełniłeś, i studnie wyciosane, których nie wyciosałeś, winnice i oliwnice, których nie sadziłeś, a będziesz przeżywał i nasycisz się. 12. Strzeżże się, abyś nie zapomniał Jahwe, który cię wywiódł z ziemi Micraim, z domu niewoli. 13. Jahwe Elohim twojego obawiaj się i jemu służ i na imię jego przysięgaj. 14. Nie uganiajcie się za bogami cudzymi spośród bóstw ludów, które wokoło was.
15. Gdyż Elohim żarliwym, Jahwe Elohim Twój pośród ciebie, aby nie wspłonął gniew Jahwe Elohim Twojego przeciw tobie, a nie wytępiał cię z oblicza ziemi. 16. Nie doświadczajcie Jahwe Elohim waszego, jakeście doświadczali go w Massa. 17. Ściśle przestrzegajcie przykazań Jahwe Elohim waszego i świadectw Jego i ustaw Jego, które ci przekazał. 18. A czyń, co prawe i dobre w oczach Jahwe, aby ci się dobrze wiodło i abyś poszedł i zdobył ową ziemię piękną, którą zaprzysiągł Jahwe ojcom twoim. 19. Aby wyrugował wszystkich wrogów twoich przed tobą, jako rzekł Jahwe. 20. Gdy zapyta cię syn twój w przyszłości i powie, cóż to za świadectwa i ustawy i prawa, które przykazał wam Jahwe Elohim nasz? 21. Odpowiesz wtedy synowi twemu, niewolnikami byliśmy Faraona w Micraim i wywiódł nas Jahwe z Micraim ręką przemożną. 22. I czynił Jahwe znamiona i cuda wielkie i dotkliwe nad Micraim, nad Faraonem i nad całym domem jego w oczach naszych. 23. A nas wywiódł stamtąd, aby zaprowadzić nas i oddać nam ziemię, którą zaprzysiągł ojcom naszym. 24. I przykazał nam Jahwe spełniać wszystkie te ustawy, obawiać się Jahwe Elohim naszego, aby nam dobrze było po wszystkie dni, aby nam życie zachować, jako i dziś. 25. I będzie to zasługą naszą, gdy będziemy się starali spełniać cały ten zakon przed Jahwe, Elohim naszym, jako przykazał nam.